Siemaneczko, witam na kolejnym odcinku z The Walking Dead. Plan na dzisiaj, musimy znaleźć te lekarstwa, które szukamy już od dwóch odcinków bodajże. Także lecimy. Lecimy po leki dla starego byka. Kurde. Tędy przejdę? Co mi się tu dzieje? Bo mamy teraz uratowanego kumpla. My musieliśmy iść na zewnątrz teraz? Dobrze kojarzę? Kurde.
How you doing, Glenn?
You know.
Nie pamiętam.
Do you know the combination for the lock on the gate outside?
Zapytamy, czy zna szyfr. Bo musimy wyjść na zewnątrz, żeby
Why?
Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs.
zdobyć klucze.
You're probably better off breaking it if you have to.
Dobra.
Try to get some rest.
Idziemy. Niech on odpoczywa.
Yeah, right.
My musimy iść na zewnątrz, musimy iść po ten. Kurde, tędy przejdziemy. Musimy iść na zewnątrz po te klucze. Tutaj u nich wszystko spoko. Ej, czemu jakoś tak idę? Pff. Ekran w dół, nic nie widać, co ja idę. Dobra, idziemy, ziomek, na zewnątrz.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Wtedy nam nie wyszło, teraz nam wyjdzie, bo jak byliśmy uratować poprzednio kumpla, to zdobyliśmy siekierkę, która nam się teraz przyda prawdopodobnie.
Let's have a look around. Okay.
Tutaj nic. O, tutaj można użyć tą siekierę. No to co? Testujemy. Ale nie, kuźwa, to za głośno będzie.
Awesome. Now to distract those things.
Dobra, nie ogarnęli.
Carefully.
I co teraz? Teraz cegłę weźmiemy.
Can't reach that brick.
Gdzie sięgasz? Nie no, kuźwa, otworzyć to mam? Poważnie? Coś jak otworzę, to oni są tak blisko, że oni to ogarną, na pewno. Kurde. No bo nie ma tu nic innego. Muszę się dostać tam po klucze. Dobra, ej, próbujemy. Idź stąd, bo chcę drzwi otworzyć. Gościuwa. Nie no, może nie ogarną. Teraz dawać cegłę. Okej. Musimy gdzieś dupnąć tą cegłą, żeby ich skupić na czymś, bo oni się skupili na tych telewizorach, dupniemy cegłą. Oni tam wszyscy polecą, a my pójdziemy do brata po klucze. O, i cyk. <laughs> I cyk skupieni.
Now's the time.
Oho, zapisało mi się. Nie wiem, czy widzieliście, czy mam to pod kamerką, czy nie. Ej, kto idzie, ja czy on? Czemu on nie pójdzie?
Be careful.
Keep an eye out, will you?
Uważaj na siebie. Asekuruj mnie, ziomek! Asekuruj mnie! Ojejku.
Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them. So, yeah. I'm gonna assume that's what happened.
Did you find them yet?
Nie drzyj japy! Gościu!
I shouldn't have left the family. Fuck.
Dobra, po co ja dyskutuję w ogóle? Weźmy klucze. Nie, kurde. Ale nie będzie się męczył chociaż. Tak. Uuu. Gościu. Jeszcze raz muszę go dupnąć. Ej, najgorzej, serio. Jak ja nie lubię zabijać w tej grze. Już wystarczy, czemu jeszcze mogę? Jeszcze raz muszę? Daj mi klucze. Dobra. Jak ja nie lubię zabijać, naprawdę. Ej, to jest straszne. Mam później takie wyrzuty sumienia.
God.
No ale nie będzie się męczył chociaż, co nie? Bo no nic by go już nie uratowało, biedny by się tylko męczył.
There we go.
Dobra, mamy klucze.
Holy crap!
O cholera.
Run!
Uciekaj. Uciekaj. <laughs> Jak prawie się potknął. Kuźwa, bramę mamy teraz otwartą. Niedobrze, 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 niedobrze. Mamy otwartą bramę.
Man, that was close.
But we did it. It's all that matters.
Patrzcie, i wszystko przez tego dziada, bo potrzebuję te leki.
Got
Great.
Tyle poświęcamy się.
God, you're amazing. Let's get in there.
No chodźmy, chodźmy. Chodź ze mną. O, przyszła. <laughs> Idziemy po lekarstwa. Cyk. Kluczyk. Musimy się spieszyć, bo zaraz nam te zombiaki tutaj wejdą. Dobra, idziemy. O kuźwa.
Oh no. We gotta hurry.
Oho, już obudzeni. Zaraz się wszyscy zlecą na nas. Idź spać, gościuwa. <laughs> Po co ty tu idziesz? O kurwa. <laughs> Tak jak się czołgała jedna. <laughs>
Get the truck pulled up round back!
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here.
You got it.
Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
O kurwa. Jak siekierę on weźmie? A jak mi wejdą ten?
Shit! You three, get on it!
Zombiaki tutaj?
I'll get back as fast as I can.
To ja nic nie mam więcej do obrony.
Away from the windows.
Kurwa. Jak ja mam im pomóc?
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that you're a great guy.
Dzięki. <laughs> Uda nam się, uda nam się, uda nam się.
We'll make it through this!
Doug, if we don't make it through this, you should know.
O kurwa. Trzymaj to!
I should know what?
Huh?
You said I should know.
Shit!
Tak.
On it.
Are you sure?
Shit!
What? Oh, shit!
Jak dobrze, że ta kobieta ma tą broń. Naprawdę.
Can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
Idź, Clementine, szukaj. Trzymaj te drzwi! Kurde.
Did you find anything?
Nothing!
No jak miała znaleźć? Dopiero poszła.
Window is screwed.
Nie stresuj jej, gościu. <gasps> Ja sama to muszę trzymać. Ej, co się dzieje? Q. E.
I found something!
Panika Gaming w The Walking Dead. Dawaj siekier! Szybko! Wkładaj ją! Boże. Wow. Ej. Nie, ja już miałam raz taki wybór. Jak ja mam wybrać między dwoma osobami, komu chcę pomóc? Kuźwa! Kobicie pomożemy, bo ona ma pistolet, ma amunicję, ale tamten nam już takie słowa powiedział, że... Nie no, dlaczego?
No! Get him off of me!
Idź do niego teraz!
Tak.
Oh my God.
Let's go!
Nie no, najgorzej.
I got Duck.
<gasps> Ty, zostaw mi ją, kuźwa! Idź stąd! Clementine, uciekaj. Biegnij, dawaj! Uciekamy.
You're not going with this, you son of a bitch!
Co za... Jak... Co on zrobił? Jaki pet?
I'm not letting somebody else get eaten today.
Ale o Jezus!
Especially a good friend.
A ja dla niego się tak poświęciłam, ja dla niego... O nie, ale już gierki typ nie ma. On już nie ma gry bez kitu. Co on w ogóle zrobił? On mnie nie chciał wpuścić. Jeszcze mi strzała dał w pysk. Ale stara rura z niego. Ej, bez kitu. Jaki gościu. Ale go zwyzywam zaraz. Dobrze, że mu wtedy zarąbałam w ryj. Znaczy, no nie ja, tylko komuś kazałam. <laughs> Ale swoje dostał. A może on za to mnie nie chciał wpuścić? Może to pamiętał. <laughs> Dobra, co to jest? On to zdjęcie ma. O. Kurde. Przerąbane. Co tam się dzieje? O. Jacy wszyscy smutni w ogóle.
Hey, Glenn.
Nie ma co się dziwić. Masakra.
I think I need to go.
Co?
To Atlanta.
Yeah, I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Gościu, nie jedziesz nigdzie.
Sounds like nobody knows what's happening there. When we left a few days ago, could have gone either way.
I gotta take my chances.
Nie no. Jeszcze on mnie zostawi. Co chwilę ktoś umiera i jeszcze on chce jechać gdzieś. Ej, no nie może tak być. Gościu, zostań. Dajcie mi, ja chcę jakoś go namówić. O. Pewnie, że to jest zła decyzja.
I think you're making the wrong call.
Maybe, but I'd rather make the wrong call and know than make the right call and not.
I respect that.
Ale z drugiej strony zrozumieć trzeba
You guys be safe.
We'll try.
też jego, nie?
And hey, you know, if this doesn't get better, people are going to give up. Like the girl from upstairs.
Nam się przyda, ale on też chce wiedzieć, co tam się dzieje.
You're just gonna let them? You told Polly to give her the gun.
Yeah, I did.
Maybe you were right. I don't know how to handle something like that. Anyway, see you around.
No i pojechał. <laughs> O, dostawca pizzy. Coraz mniej nas tutaj jest. Coraz mniej. Dobra. Idziemy dalej.
Hey, Ken.
On mi pomógł.
Close call back there.
Thanks for picking me up.
Gdyby nie on.
No problem. We have to take care of each other.
Yeah, we do.
Hey, about Clementine.
Yeah?
Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
You did.
Well, I still think that's true. But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
Thanks, Kenny.
Miło tak usłyszeć takie słowa.
You got it.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. Gdzie jest Clementine? Klementynka, gdzie jesteś? O, tu nie mogę. O, to jest ta kobieta. Idziemy do niej.
How you doing, Carly?
I'm okay. You know, considering.
I do.
O, tam siedzi Clementine.
I can't stop thinking about Doug.
Z kaczką gada. <laughs>
We couldn't have saved him, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
I know it's stupid. We just met. And he was such a... It's just that I think that I liked him.
Well, I'm sure he liked you too.
<laughs> You better have. Anyway, I'd rather be alone, I think.
I understand.
No w porządku.
Wait, Lee?
No to sama czy nie sama? No typowa baba, nie? Sama nie wie, czego chce. Chce być sama, ale jednak poczekaj.
Why did you choose?
<laughs>
They both needed you. You picked me.
Bo miałaś pistolet, gościuwo.
I was gonna help you both.
Nie było tak odpowiedzieć. <laughs>
But you helped me first.
Yeah, I did.
I just wish we both could have made it, you know?
Me too, Carly.
Dobra, idziemy do naszej córeczki. <laughs> Zobaczyć, co u niej.
Jumatron had this minigun on his shoulder. It's all like pow, pow, pow. I thought Super Dinosaur was toast.
Ten jak ją tam podrywa. Pał, pał, pał.
But you know what?
<laughs>
He wasn't. Oh, and then...
Miłości pierwsza.
Hey, Duck, you want to cool it for a minute?
Okay, sorry.
I'm sorry there's not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
It's just a walkie-talkie. It probably wasn't much use to begin with.
It wasn't just a walkie-talkie. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone. It's gone.
Maybe we can find you another one.
I'll just keep this one, I guess.
Lee, come here for a second.
Let me go deal with this.
Goni się. <laughs>
Man, Clementine, another thing.
Jak się goni, gościu.
What do you want?
Like my daughter?
Gówno cię to interesuje. Powiem, że nie.
Really?
<laughs>
Good. Stay away from her.
No i będę się trzymać z daleka. Nie chcę mieć nic wspólnego z waszą rodziną.
I'm not talking about those things out there.
A no dlatego mnie nie chciał ten wpuścić.
I asked you a question, boy. Then again, I wouldn't expect a convicted murderer to listen to anything anybody's got to say.
Jaki typ w ogóle. Patrz na to, co było kiedyś, a nie patrzy, jak teraz razem sobie pomagamy wszyscy.
My daughter or that little girl you've got with you, you watch your ass.
<laughs> Co za typ w ogóle?
Lee, do you have a second? My dad would be dead if it weren't for you.
That guy Doug is dead because of me.
You can't be like that.
O, muzyczka się zmieniła.
You're only one man.
Coś się zaraz stanie.
We're lucky to have you.
I hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Może przeżyjemy.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
Musi być okej. Co się... Dopiero gościu powiedział, że mamy światło. Ciąg dalszy nastąpi. Okej. Co to jest? Koniec już? O, dobra. Taki następny dzień. <laughs>
Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, Carly. How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee. Soon.
Howdy, I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy.
It's beautiful.
Don't repeat what happened with the walkers at Hershel's farm. You choose the kids this time.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
The walkers don't worry me as much as the bandits.
You fuck with us! Now we're gonna take what we want! There's too many of them!
You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was big, you went out of your way to side against him.
This isn't happening.
No more, please! No more, please! Please, please!
To była taka zapowiedź tego, co teraz się będzie działo po prostu? Chyba tak. Chyba to była zapowiedź. O, tu jest pokazane jak ja zagrałam, a jak grali inni. No to w sumie chyba dobrze nawet to poszło. <laughs> A i to teraz się zakończył ten nowy dzień po prostu na epizod pierwszy. Okej. Ej, to co? To kończymy w takim razie odcinek i kolejny odcinek zaczniemy od nowego epizodu w takim razie. Dużo dzisiaj nie zrobiliśmy, będzie krótszy troszeczkę odcineczek, ale za to będziecie bardziej wyczekiwać kolejnego. Także dziękuję bardzo za obejrzonko, no i widzimy się w następnym epizodzie. Do zobaczonka, papetki!